Góry będzie pokazywał triki niesamowite.
A proszę państwa, mój kurwa rower, nie? Zajebisty, wiara ma rowerek czerwony.
Czekaj.
Wiara ma rowerek czerwony. Opony kurwa dosyć grube, jak na moją masę kurwa. Patrzcie się, to będzie pierwszy trik. Proszę odsunąć trochę kamerę. Patrzcie się na ten trik, proszę państwa.
Będzie tak. Y, Double backflip podwójnym.
Widać? Widać wszystko?
Widać, widać, pięknie.
To będzie teraz kurwa wjazd kurwa na kwadrat.
Dawaj.
Eee, ten film to wygląda tak.
Bardzo dobrze.
Teraz się patrzcie kurwa na to. Proszę te nie łoponę kręcić kurwa. Patrzcie się teraz na to. To będzie kurwa, kurwa zjazd kurwa.
O, o nie, nie, nie. Brawo, brawa panowie, brawa.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Teraz następny trik. To będzie coś takiego. Proszę jechać z kamerą za mną. Jechać z kamerą za mną. To będzie ten trik.
O kurwa, ja idę do domu.
Gdzie?
Ej, nie, kurwa, ja się popadnę w kompleksy przy panu, przepraszam bardzo.
Widziałeś to?
Widziałem, widziałem, kamera wszystko nagrała, rejestracja piękna.
A patrzcie teraz na to. Nagrywaj to zaraz. Patrzcie, patrzcie stary. I...
O nie, nie, pan, proszę pana, to było, proszę pana, o! <laughs> To, to, a ten trik jak się nazywa?
Ten trik? Nie wiem. E, to była próba wydobycia się na ramę, ale nie wyszło.
N W U M.
A teraz patrzcie się kurwa na old school,
<laughs> Nie wiem.
Albo nie umiem.
na, to jest kurwa old school rowerowy. To się robi tak.
No
Tak.
Bardzo piękne triki.
Teraz. Teraz kurwa.
Bardzo proszę pana, jeszcze jakiś następny trik.
Patrzcie, teraz. Proszę, ja pojadę tam, nie musisz za mną iść. Robię kurwa ja.
Nasza koleżanka. Panie Radosławie, szybciej!
O no.
Dziękuję za uwagę.
Congratulations.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za...
Uczyć moje, trzeba to nagrać.
E, bardzo dziękuję panu.
Dziękuję.
Do widzenia, następnego razu.
Dziękuję. Do widzenia.